Szuwary, staw,
No, to mi zrobisz jeszcze zdjęcie tutaj.
ale żeby nie zmylić, to tu mamy dawny kamieniołom dolomitu. No taki nieco brunatny ten kamieniołom, w odróżnieniu od innych śnieżno-białych. Tutaj ściana dosyć mocno zerodowana się sypie. I tutaj mamy wejście, które zaraz będziemy próbowali wejść. Skały ładnie oświetlone słońcem. To jest duży kamieniołom. Tutaj Bogna z Konradem się szykują. I zaraz wchodzimy. Weszliśmy do kopalni Fryderyk, wejściem, które pokazywałem, i weszliśmy do sztolni głównej. Sztolni, która jest najniżej położona, chociaż są jeszcze szybiki. Sztolnia jest zalana, na dole na spągu co jakiś czas czuć podkłady. Tak jak mówiłem, byliśmy w kamieniołomie, w kamieniołomie dolomitu. Tutaj mamy szybik, początek szybika w górę. Ślady mechanicznego urabiania skały. Byliśmy w kamieniołomie dolomitu i ten kamieniołom przeciął starą sztolnię rud srebra, ołowiu, rud ołowiu, czyli galeny. Tu mamy kolejny chodnik na górny poziom do labiryntu. Woda spływa z tego chodnika. A my idziemy dalej. Ekipa jest tam z tyłu. Też idą.
Górnictwo w rejonie Tarnogór, Tarnowskich Gór jest podobno nieco starsze od górnictwa węglowego na Śląsku czy w Zagłębiu. W rejonie Tarnowskich Gór było to głównie górnictwo kruszcowe. Tutaj w Tarnowskich Górach użyto pierwszą maszynę parową. Tam fajne, mam nadzieję, że to będzie widać, jeszcze niewybrane skupiska rudy się skrzą. I właśnie w rejonie Tarnowskich Gór pierwszy raz użyto maszyny parowej do odwadniania. Tutaj niestety mamy takie miejsce mocno czujne. Trochę nam tutaj się wysypało ze stropu. Z tego co pamiętam, to jest taka krótka komora, ale fajnie tam słychać, że woda pływa. A nie, tu jest szybik. I tutaj jeszcze są pozostałości po belkach, po jakiejś maszynie wyciągowej. Tu jeszcze mamy stary hak, fajnie zagięty. Niech sobie zostanie dla przyszłych eksploratorów. Szybik jest ciekawy, bo jest taki dwukomorowy. Tam może sobie później pójdziemy. Tu mamy taki kawałek chodnika w kształcie trapezu.
Ale już dalej przechodzi we współcześniejszy, współcześniejszy kształt. Wody jest nieco mniej. Dużo takiej skały zmieszanej z gliną. Trochę się tu wysypuje z ociosów. Fajnie, bo te ociosy układają się tak warstwowo. Tutaj sobie coś runęło. Mam kolejny chodniczek. I tu dalej się zanurzamy w wodę.
Żelazo?
Tutaj są belki już.
A to jest żelazo? Taki czerwony?
Może tak być. Rudy. Jeszcze gdzieniegdzie na belkach widać szyniaki. Tutaj odwiert. O, widać tutaj, jak górotwór wpływa na dawne podkłady. Już ten podkład jest zdeformowany, drugi też. Ale wielki ślimor. Hmm, trochę daleko ma tutaj do powierzchni. A i tutaj mamy... O, ktoś tu robił zakupy i zostawił. Nie, nie, tutaj eksploratorzy chyba działają. Tu mamy fajne miejsce, bo tu jest taki chodnik dwupoziomowy. Tam idzie nasz główny korytarz, a tu tutaj chodnik idzie górą. Widać, że trochę drewna powoduje już rozrost grzybów i glonów. Także mikroorganizmy działają.
Tam dalej się to wszystko kontynuuje. I tutaj też chyba ktoś prowadził pracę. O, zlew tam jest. Czyli, czyli dalekosiężne plany. No dobra. Tam ekipa podąża za małym chodnikiem. Tutaj drugi. Fajnie.
W miarę.
No już zaraz będziemy przy szybie Fuchs, czyli Lis albo Rozalia. Tutaj kawałek obmurowany ceglą. Właściwie nie cegłą, a takim kamieniem. I tu jesteśmy przy szybie. Tam jest chodnik dalej, którym będziemy zaraz szli. A tutaj mamy szyb. Zobaczymy.
I tak to masz. Tak to masz się dopiero do drzewa się.
Później on przechodzi w owal. Jest obmurowany. Tu jest wejście takimi właśnie subtelnymi
Zostało robić.
reklikami do na wyższy poziom, na który można dostać się też inaczej. Także jesteśmy w szybie Fuchs. Tak on wygląda.
A to tak zaraz czy
I będziemy tam podążać. Już minęliśmy szyb Fuchs. Wody mamy coraz mniej. Korytarz też uległ zmianie. Jest taki bardziej owalny.
Na stropie mamy na ociosach właściwie ślady po wiertłach. I zaraz dojdziemy do miejsca, w którym można zdjąć wodery. No, z tego co pamiętam, to jest to miejsce, ale możemy iść jeszcze kawałek dalej. Tam będzie wygodniej. Tutaj widzimy, że mamy ładnie podłożone skałą płonną po bokach korytarza. O, to jest to miejsce, gdzie można iść do tak zwanego labiryntu. Dalej tam do zawałów i zwiększonej ilości wody i komór. A tędy można wrócić przez wodę do szybu Fuchs. Ekipa dzielnie idzie. Podeszliśmy już do głębszej wody. Bo widać daleko cieczowskaz i tutaj poziom wody już jest bardzo, bardzo wysoki. Także dalej się nie przejdzie. To wszystko ładnie podłożone urobkiem. I będziemy sobie szli dalej. To już jest zalany odcinek przy komorach.
Jesteśmy w komorze wydobywczej. Tu już zaczął się taki naprawdę fajny labirynt. Chodnik dwupoziomowy. Tutaj kolejny chodnik. Ładnie wszystko podłożone urobkiem. Tu kolejny chodnik. Tutaj jest filar z tekomorą. Nie, odwrotnie. Komora z tefilarem. I tutaj tak na kucki się chodzi. I ważne tylko, żeby się nie zgubić w tym labiryncie. Jak się tak na kucki chodzi, to błędnik wariuje. I trzeba mieć plan. A tu już dochodzimy do głównego chodnika. Fajne miejsce. Wyszliśmy już z komór wydobywczych. I teraz wracamy sobie ku górze. Chodnik tutaj o innym kształcie. Woda płynie ku dołowi. Tutaj zaraz dojdziemy do głównego chodnika, którym, o już jesteśmy, którym albo przez szyb fuks, albo przez labirynt wyjdziemy na powierzchnię. Tam jest nasza droga. Tak.